W chwili obecnej, znaczy mniej więcej od 10 lat, kiedy została wprowadzona do takiej praktyki codziennej bardzo intensywna i inwazyjna metoda leczenia zawału serca, staramy się, żeby rehabilitacja i powrót do normalnego życia też były jak najszybsze i jak najbardziej intensywne. W związku z czym zalecamy tak naprawdę intensywną rehabilitację kardiologiczną już od pierwszego tygodnia po zawale serca. Oczywiście mówię tutaj o większości pacjentów, czyli o zawałach, które są niepowikłane na przykład niewydolnością krążenia, ale taki standardowy pacjent, powiedzmy w młodym wieku, czyli poniżej 70 roku życia, jeżeli przechodzi zawał serca, który jest leczony w sposób prawidłowy, to w ciągu tygodnia powinien zacząć rehabilitację. Rehabilitacja ma bardzo często, oprócz takiego wpływu usprawniającego, ma mu pokazać w warunkach bezpiecznych, czyli w warunkach nadzoru personelu medycznego, jakie wysiłki może wykonywać w sposób niezagrożony. Bo część z pacjentów ma po prostu blokadę psychiczną po zawale, że nie mogą nic robić. I w momencie, kiedy taki delikwent zostanie posadzony na przykład na cykloergometrze albo na bieżni i wykona spory wysiłek i widzi, że się nic nie stało, wtedy śmiało wraca do normalnej aktywności zawodowej i również seksualnej. Oczywiście problemem w sumie bardzo poważnym jest świadomość. Część pacjentów krępuje się zadać to pytanie, część lekarzy też krępuje się podejmować ten temat ze swoimi pacjentami. Jako że zawał serca dotyczy częściej jednak mężczyzn, powiedzmy w tej grupie poniżej 70 roku życia niż kobiet, więc no, mężczyźni w naszej sferze kulturowej nie są jeszcze tak otwarci, żeby mówić o tych problemach. Myślę, że część lekarzy, jeżeli nawiąże się kontakt z pacjentem, taki powiedzmy no, troszkę wykraczający poza taką rutynowe obchody, to porusza ten temat albo wtedy pacjenci się czują bardziej jakby tacy ufni i zadają to pytanie.
Trzeba chyba, no, obie strony muszą mieć świadomość, że życie seksualne jest niezwykle ważną sferą aktywności ludzkiej. Po prostu trzeba o tym rozmawiać. Także myślę, że to się zmienia i coraz więcej osób zadaje to pytanie. Ale jeżeli ktoś się jakby tam nie czuje komfortowo z pytaniem właśnie swojego lekarza twarzą w twarz, to można powiedzieć, że jeżeli po zawale wróciłeś do pracy i jeżeli wykonujesz normalne czynności życiowe, to równie dobrze, to absolutnie możesz też podjąć życie seksualne.